Przy lotnisku w Lublinie znajduje się taka tablica zakaz e, fotografowania. Ona jest jak najbardziej prawidłowa. Nie pokazuje infrastruktury, więc raczej trudno byłoby mi chyba zarzucić w tym momencie, że jakąś infrastrukturę tutaj fotografuję, chyba że chodzi o tę trawę. I co zrobić z rejestratorami jazdy przy tych zakazach strasznych, które obowiązują wzdłuż tego lotniska? Przepisy antyszpiegowskie potrafiły ludziom zepsuć oddawanie się pasji lotnictwa. W pobliżu lotniska gromadzi się zawsze wiele osób, obserwują niebo i zainteresowani są nadlatującymi samolotami. I tutaj dosyć często przyjeżdżają miłośnicy e, i obserwatorzy. To jest coś w rodzaju stworzonej takiej górki spoterskiej. To jest mniej więcej mm, to miejsce. Na e, grupach e, miłośników lotnictwa pojawiają się e, fotografie tego lądującego samolotu.
Gdyby ktoś chciał szpiegować, to by nie stał tu z kamerą.
No ja też.
To są gogle. No teraz to Antonowy, Jum, Jumbo, to teraz się ogląda.
Tak.
Nie wolno robić tych zdjęć.
Ej, tam, co zrobią?
To tak
No co zrobię?
Cię w dupę ugryzą.
Ale tak ludzie robią, nie?
Mogą. Da, wie pan ile za to grozi?
Ej, tam.
Właśnie o to chodzi popatrzeć.
Tak? Lubię, lubię, lubię.
No ale lubi pan też zrobić zdjęcie jakieś? Tego robi pan zdjęcia, czy tylko popatrzy?
No, szczerze to na Okęciu może. W Gdańsku jak jestem u znajomych, tam też jest taki fajny punkt spoterski.
A pan się nie przejmuje?
Nie, bo robiłem przed chwilą.
A robi, a robi pan zdjęcia?
Oczywiście.
No i co pan na przykład fotografuje?
Znaczy ja tam nie, ja jak coś widzę, to robię, ja tam patrzę na pas przede wszystkim, wie pan, to musi być oznakowane teraz.
Bo pan lubi, lubi samoloty. Ale jest.
A gdzie?
A no tam ko, niech pan zobaczy.
A gdzie?
O, już panu pokażę, niech pan pozwoli, że... Widzi pan?
Ale to jest, widzi pan, prawidłowa, trzeba by ją zmierzyć.
To jest prawidłowa właśnie tablica. Tak.
Oj, bo to wie pan, teraz wymyślili, kur...
Ano
Miesiąc temu chyba to weszło, tak?
minister Kosiniak-Kamysz postanowił wprowadzić zakaz fotografowania niektórych obiektów, czy to wojskowych, czy strategicznych.